O, fart.
You know your fart is so smelly, yeah?
Yeah, but we are at the beach, so. Przez pierwsze kilka dni tak bardzo marudziliśmy na temat tego, jak nam się nie podoba to miasto, a w sumie minęło dziesięć dni i coraz bardziej nam się podoba. Wystarczyło tylko to, żeby skończyła się wietnamska zima, zaczęło się wietnamskie lato, rozchmurzyło się niebo, wyszło słońce i od razu miasto bardziej się podoba. Mamy szachy, idziemy na plażę. Okazuje się, że lokalizacja, w której mieszkamy, też nie jest taka najgorsza, jak nam się na początku wydawało. W ogóle drugiego dnia to ja byłem tak <laughs> załamany, ja wam tego nie mówiłem, ale Aiko też tego nie mówiłem. Byłem tak załamany, że w ogóle myślałem, żeby olać to, że zapłaciliśmy za miesiąc z góry za ten hotel i żebyśmy po prostu się gdzieś przenieśli. Najlepiej nie tutaj, w tym mieście, bo mi się wydawało, że tutaj jest taka kicha i gdzieś polecieli, nie wiem, z powrotem do Saigonu albo do Nha Trang, albo gdzieś, gdzie jeszcze nie byliśmy, bo no bo się mega, kurde, nam tutaj na samym początku nie podobało. Wydaje mi się, że to w dużej mierze przez pogodę, zachmurzone niebo i taka nagła, duża zmiana, dużo mniej bodźców po Saigonie. Ogólnie to przeżywamy lekką depresję. Jesienno, wiosenna, danangowo, pogodowo, deszczowo, chmurowo depresja. Czekajcie sekundę, bo tutaj trochę się dzieje, muszę uważać. No, ale tak jak mówię, dziesięć dni minęło i coraz bardziej nam się podoba. Okazuje się, że też jesteśmy w dobrej lokalizacji, bo mamy w sumie tylko siedem minut na plażę i siedem minut poza y, turystyczną dzielnicę, gdzie już jest lokalne jedzenie dobre, dużo lokalnego jedzenia. Mm, już mamy swoje ulubione miejscówy, w których kupujemy ulubione zupy i ulubione soki. No i dlatego się podoba coraz bardziej. Czego miałoby się nie podobać? Pokażę wam mega fajny budynek, na który ja teraz w sumie patrzę. Hotel. A tutaj są też fajne hotele. Tutaj jak miałbym mieszkać w Nha Trang, to chciałbym mieszkać w tym bloku. Nie wiem, ile on ma pięter, z trzydzieści.
W stylu centralnie polskich blokowisk. Na ostatnim piętrze bym sobie tam jakiś penthouse zrobił, basen wybudował, posadził palmę z kokosami i zajebiście by się mieszkało, podejrzewam. A budynek miałem wam pokazać. Tylko najpierw sklep, który nie wiem, o co w nim chodzi, chyba dla chińskich turystów, tak mi się wydaje, jakiś taki dziwny sklep. No a ten budynek, o, stąd go już tak fajnie nie widać, jakby mniejszy i w ogóle, bo nie widać całego. Ale dobra, pokażę wam go z plaży. O, obrośnięty jest roślinkami, dlatego jest fajny. W Da Nang plaża jest od strony wschodu, także jak biegam sobie rano, to jest wschód słońca. No ale to powoduje, że zachód już jest po drugiej stronie miasta, no i wtedy na plaży jest cień, co jest w sumie fajne. Teraz jest godzina około czwarta trzydzieści, słońce jest już dosyć nisko, za jakąś godzinę będzie zachodziło, ale właśnie dzięki temu, że zachód jest po drugiej stronie miasta, a nie od strony plaży, no to sobie można spokojnie pójść na plażę. O, zobaczcie, to jest to, o czym mówiłem. Zobaczcie, jaka wielka grupa turystów. Nagle, znikąd, kurde. Nie wiadomo, co to za banda łysego. No, tak czy siak. Żeby dojść do plaży, trzeba przejść przez ulicę. Mamy zielone światło, babe, let's go. Tutaj też nie ma dużego ruchu, także na spokojnie sobie przechodzimy. Jest gitarka, no i jesteśmy na plaży. Aiko mówi, że musimy zostać tam, gdzie jest słońce. A słońce w sumie jest tutaj, więc możemy tutaj zostać. No dobra, idę za żoną, bo chcę na słońcu trochę pobyć. W końcu przyjechaliśmy na plażę, na wakacje do Złotych Piasków, więc trzeba trochę się zrelaksować na tym złotym piasku. Chiński Nowy Rok, coraz więcej dekoracji. Super. No i fajne jest też to, że tutaj praktycznie przy każdej plaży, i w Nha Trang, i w Da Nang, w sumie tylko w tych dwóch miastach byliśmy, gdzie jest morze i plaża, to są właśnie takie leżaki zacieniacze. No, no i ogólnie to fajnie to wygląda na tle tych budynków. No a tutaj zachód słońca odbija się w szybie hotelu jakiegoś. A tutaj pan już składa materace z leżaków. No bo w sumie chyba dzień biznesowy na plaży się skończył. Dużo ludzi. Idę, idę za żoną. Aiko wystrzeliła do przodu jak nigdy dotąd. Zawsze jest slow motion w zwolnionym tempie. Jej nogi pracują. A teraz normalnie na fast forward poleciała. No i nie patrzy nawet, czy jestem, czy nie jestem. Szuka dziewczyna słońca. Może dlatego, że lekko zmarzła już po pięciu minutach od wyjścia z domu. Mówiłem jej, że jest wiater od falów przy morzu.
To nie. Musi, kurde, nogę pokazać i w ogóle wyglądać. No bo TikToki będą robione, no to przecież musi się roznegliżować do połowy. Nawet jak jest w ciąży. Dobra, tylko nic nie mówcie, że jej, że coś mówiłem. W sumie to i tak jej to mówię, ale lepiej, żeby nie wiedziała, że wam też to mówię. Here is good? Oh wow, we're gonna have a sunset view. Wunderbauer. Czekajcie sekundę, muszę żonie pomóc, bo się obrazi. Już jest wkurzona. <laughs> Yeah, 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 I'm coming. No dobra, no to gramy w te szaszki. No bo w ogóle zaraz wam coś powiem. Czekajcie, tylko jeszcze koc uporządkuję sandałami. Tak, żeby wiatr nie zabrał. Okej, to jest nasza baza. Super się ulokowaliśmy. Wspaniały zachód słońca. Widok na miasto. A jak ktoś nie lubi, to robi taki mały obrót. No i już ma widok na morze. I na przechodzących przy plaży turystów. Not cold? Zobaczcie, jaką Aiko ma kurtkę. Mówi, że to jest kurtka. Wzięła kurtkę, żeby nie było zimno. A to jest koszula, przez którą w sumie widać gołe ciało, jakby miała gołe, ale nie ma, prawie. To wszystko to jest kręcone w studio na tle zielonej ściany. Nawet ten zachód słońca jest z latarki, tam operuje Stefan. Stefan! Weź trochę przyświec mocniej, bo przygasa. Aiko rozstawia, nie może się doczekać, kiedy zagramy. Pewnie ma nadzieję na to, że ponownie złoi mnie. Wyobraźcie sobie, że nauczyłem ją grać w szachy jakieś pół roku temu. Ostatnie sześć gier to było jej pięć zwycięstw i jedno patowe zakończenie, czyli remis, równowaga. Nie byliśmy w stanie skończyć gry, bo został król mi i król jej. Także pięć razy wygrała ostatnich gier. A jeszcze dwa miesiące temu jej mówiłem, nie rób tego ruchu, bo ja cię skoszę tutaj tym. Nie rób tego, bo ci królową zjem. A teraz już nie popełnia takich błędów i wygrywa. No, także gra się toczy. Nie wiem jak ujęcie, bo nie za bardzo widzę. Muszę uważać, bo koniem chce mi pionka.
Dobra wiadomość jest taka, że wygrałem z Aiko w szachy. Zła wiadomość jest taka, że musiałem się zamienić z nią na koszulę. Musiałem wymienić swoją piękną, nową, oryginalną Nike zakupioną na markecie tutaj na babską plażową koszulę, no bo żonie zimno, więc co robić, tak? So, five zero one for you.
So,
I mean, so, <laughs> five one for you.
five one for me.
Yeah, you win five times, me one in last six games.
One.
But there was one also pat, yeah?
Five.
Tie, exactly, pat. So,
Let's see if you can win next time.
<laughs> yeah, tomorrow at the rooftop, eight A M after breakfast, before swimming.
Let's see.
You, because I'm not swimming.
You swimming, I will throw you to the swim.
No. I'm just running at the beach, not swimming in the pool. That's all. Oh, fart.
You know your fart is so smelly, eh?
Yeah, but we are at the beach, so... Aha, miałem wam przecież pokazać ten budynek z roślinkami. No to tak wygląda, znaczy tak wygląda w sumie moja żona, a za nią jest ten budynek. O tak.
I was
Czekajcie, bo coś się pyta o miniaturkę do kolejnego odcinka. No, it's weird, you look like you are bored. Aiko mówi, że jutro zacznie edytować już vlogi z Nha Trang, bo jej się skończyły z Saigonu. Ja jeszcze mam kilka odcinków do zrobienia z Saigonu. Wracamy do domu, teraz jest fajnie, bo już się robi tak lekko ciemnawo, a światła się włączają na budynkach i nie tylko. Właśnie to jest fajne w Wietnamie, że ulice i w ogóle budynki, wszystko jest dużo lepiej oświetlone niż na Filipinach. Porównuję do Filipin, no bo do czego mam porównać, tam ostatnio żyłem. Okej, muszę przejść przez ulicę. Tutaj jest o tyle dobrze, że jest światło zielone akurat, bo w wielu miejscach nie ma. No i ciekawostka taka, że rano jak przychodzę biegać, to światła są i działają, a jak już wracam z biegania, to miga pomarańczowe. A to jest godzina powiedzmy siódma, a jak idę biegać, to jest szósta, czyli o szóstej działają, a o siódmej już nie działają. Italian Ice Cream, Hello Mart. Taki mistrz narracji, że czytam to, co jest napisane, żeby nie trzeba było wymyślać zdań ani słów. Piękny zachód słońca mieliśmy na plaży z budynkami, można nawet powiedzieć drapaczami chmur, jakby ktoś się uparł. No, to jest nasza dzielnica. No i tak jak mówię, na lokalizację narzekaliśmy, ale w sumie jest całkiem, całkiem.
Banh bao. Nie wiem, co to znaczy, coś pan sprzedaje z tego motocyklu. Goni Aiko.
Heart of darkness.
Mhm. A to już jest ulica, przy której jest nasz hotel. trzydzieści metrów stąd.
Guys, did you know?
What?
Did you know that this street is getting cooler and cooler?
I don't know if they can hear you, so I will say in Polish also. Aiko mówi, że wiecie, że ta ulica jest coraz fajniejsza. A to, co ma na myśli, to właśnie to, co mówiłem na początku tego odcinka, czyli to, że pierwsze kilka dni to był totalny Saigon pod względem pogody i pod względem humorów. Byliśmy, kurde, po prostu załamani. Co my zrobimy przez miesiąc czasu w hotelu w Da Nang? No i już wiemy, co zrobimy. Powiem wam, że im dłużej mieszkam w Wietnamie, tym mniej chce mi się wracać na Filipiny. No niestety tutaj happy endu nie będzie, bo żona nie wyobraża sobie nie wrócić na Filipiny i tam chce urodzić dziecko. Dogadaliśmy się tak, że po jakimś roku czasu od powrotu ruszamy znowu w podróż z dzieckiem. <laughs> I całkiem możliwe, że pierwszą destynacją będzie znowu Wietnam, a co będzie później, to zobaczymy. No, na tą chwilę mieliśmy rozmowy o tym, że dlaczego by nie i tak dalej. Też jej się bardzo podoba. Jedzenie jej bardzo smakuje. Jest w szoku, że jest lepsze jedzenie niż na Filipinach. Po prostu to przywiązanie do, do tego plemienia, do, do rodziny, do, do takiego życia właśnie z kuzynami, ciociami, babciami i tak dalej, to jest fajne. Ja to rozumiem i ja to też w sumie szanuję i podziwiam. Aczkolwiek jeśli chodzi o nasz związek, nasze małżeństwo, to tak, no jest to trochę problematyczne, bo, bo po prostu no, są fajne miejsca do eksploracji, do odkrywania, do życia, cieszenia się życiem po prostu i naprawdę korzystania z życia. No a Aiko <laughs> chce korzystać z życia tam. Dużo czasu spędza w tej wiosce, yy, nawet jak tam jesteśmy. W takim sensie, jak mieszkaliśmy na Filipinach, to dużo czasu spędzała w tej wiosce, co chwilę musiała tam chodzić, zostawała na dwa trzy dni czasami nawet. Także to przywiązanie do tej wioski jest troszeczkę dla mnie nie, no nie, niedobre. No ale co robić? Jest dobra pogoda, Jest dobry dzień, jest dobry humor, jest dobre jedzenie. Póki co trzeba cieszyć się życiem, a później będzie dziecko, to też będziemy cieszyć się życiem, bo będą już inne wartości. O la la, będzie się działo. Dobra, dziękuję, że jesteście. Kurde, jak to dziwnie wygląda. Znowu to dziecko, tylko teraz mniejsze, a to okno jest tam zamknięte, ale to wyglądało, jakby było otwarte. Nie, nie pokażę wam tego, strasznie to wygląda. Peace and love, trzymajcie się. Do jutra. Mam nadzieję, że zdążę wyedytować odcinek na jutro i mam nadzieję, że zdążę wyedytować odcinek na dzisiaj, bo też ten odcinek jest... Wy już go, jeżeli oglądacie, to znaczy, że zdążyłem, jest niedziela u mnie. A jeżeli oglądacie go w poniedziałek lub wtorek, to znaczy, że nie zdążyłem, ale zrobię wszystko, żebym zdążył. Ciao, amore. Co ja gadam w ogóle? <laughs>